Co to jest, Krzysiek, dla Ciebie? Co my tu robimy?
Jest to budowanie schematu, połączenie treningu siłowego, oporowego, w tym momencie na podstawie kalisteniki, gdzie bazujemy na dźwigniach naszego ciała, w partnerstwie z pomocą drugiej osoby, z ruchem, szeroko pojętym ruchem, który dotyczy inspiracji tańcem, sztukami walki, w dużej mierze grami, zabawami.
Jeżeli chodzi o tę część siłową, to tutaj chodzi o pomoc w wykonywaniu ćwiczeń, jako praca, praca wspomagającego i pracującego, a jeżeli chodzi o właśnie ruch chaotyczny, no to interakcja w ruchu naturalnym, pierwotnym, ogólnie dostępnym, ale także między dwoma osobami. Tak jak wspomniałeś, taniec, walka.
Tak, tak.
Co bym jeszcze ja chciał dodać od siebie? No wszystko to było z mojej strony, z założenia, żeby oprzeć to na sprawdzonych i przebadanych mm, informacjach i protokołach z treningu siłowo-kondycyjnego.
Mhm. No i jest ta druga część, której nie chciałbym nazywać nienaukową, bo oczywiście, że też ma swoje poparcia. Może być mniej uchwytna, bo jest bardziej chaotyczna, aczkolwiek też wnosi bardzo dużo.
Czyli jest fajne słowo na, też jest fajne słowo na to, czyli nielinearne podejście do nauki.
Też działa. Pedagogika nielinearna. Dokładnie tak. No to jaki jest tego cel?
Ja bym wyróżnił tutaj dwa cele, czyli fizyczny i komunikacyjny. Fizyczny to jest cel stworzenia jednostki treningowej, czy schematu treningowego, o, namówienie do pracy w koncepcie treningowym do budowania atletyzmu. Wszelako pojętego i dostępnego w każdym momencie Twojego życia. I tutaj się odniosę, bo dla mnie to jest duża inspiracja, takie jak dziecko próbuje ruchu takim, jakim on jest. Nie idzie tylko po chodniku, ale wszystko, wszystko go ciekawi.
Hmm.
Tutaj podskoczy, tutaj pobiegnie, tu wejdzie i będzie łapał balans. Tu się będzie...
Znajdzie kijek, który jest bronią zaraz.
Dokładnie, będzie się wspinał. Więc do tego to jest jakby cel, żeby nas trochę udziecinnić, ale no na zasadzie takiej dorosłej, że wiemy, co robimy.
Hmm. Przywrócić ciekawość.
Przywrócić ciekawość.
Tak. Dodam tylko, dla mnie to też jest powrót do sprawności i sprawczości. Tak naprawdę. Czyli trochę o tym, co powiedziałeś, innymi słowami, bo, bo to jest udowodnienie sobie, że możemy robić rzeczy. To nie jest zamknięcie się na tylko i wyłącznie, że mogę podnieść ciężką rzecz na sali przez godzinę treningu i tyle. To jest pokazanie, że ja mam duże możliwości i mogę to robić Przez cały swój dzień, tydzień. To ma być um, praktyka życia trochę.
Po prostu dostępne. I cel komunikacyjny też bym go podzielił na dwie części, czyli wewnętrzny i zewnętrzny. I od zewnętrznego chciałbym zacząć, bo jeżeli, tak jak wspomnieliśmy wyżej, że jest to interakcja między dwoma osobami, no to właśnie będzie się opierać na wykorzystywaniu pewnych zmysłów. Jeżeli poprzez dotyk będziemy, osoba pracująca i osoba wspomagająca będzie czuła, będą czuły um, różne rzeczy. I potem wchodzi temat wysłuchania siebie.
Hmm.
Tu mi pomóż, tutaj odpuść, tutaj coś możesz dopiąć, tutaj jest źle. Postaraj się zrobić to inaczej. I ostatnia rzecz, no to też kontakt wzrokowy, no bo to jest kolejna, kolejny, kolejny zmysł do mm, sprawdzenia poprawności wykonywania danego zadania.
Czyli otwieramy się na subiektywność. Trochę. Pozwalamy sobie na to, żeby nasz ruch i dialog, żeby nasz dialog był w ruchu. Pozwalamy sobie na to, żeby wymieniać informacje między tym, co się dzieje we mnie, jakie ja mam odczucia i żebym się tym z Tobą dzielił. Po prostu niezależnie, czy jestem w tym momencie partnerem, który wspiera Cię w ćwiczeniu, czy jest odwrotnie, czy pracujemy, tak jak wcześniej wspominaliśmy, w interakcji w tych zadaniach ruchowych.
Zgadza się. I jeszcze teraz cel komunikacyjny wewnętrzny. No właśnie, dlaczego zaczęliśmy od zewnętrznego? Bo to wszystko przełoży się na to, jak my, jako jednostki, będziemy rozumieć własne ciało, jak sami z nim się będziemy komunikować. Jakie jest to przeciążenie, które teraz do mnie doszło. Hmm, dlaczego mogę zostać tu trochę dłużej? Ej, tu mnie boli, dobra, to ci pomogę.
Tak.
Okej? Dobra, teraz mnie nie boli, dobra, to to jest ten kierunek, który, w którym, w którym muszę iść. Nie no pain, no gain, tylko zrozumieć, że tam, gdzie pojawia się mm, bodziec bólowy, to to jest jakiś, mm, jakaś forma komunikacji naszego ciała, informacja, którą powinniśmy przetworzyć, a nie od niej uciekać.
Hmm. Informacja. To jest cenna informacja. Dokładnie. Czyli wracamy do bazy, wracamy do czucia, do odbierania informacji, a nie do pracowania protokołem i sugerowania się tylko tym, co jest na kartce.
Co jest na kartce?
No dobrze. W czym mi to pomoże?
W tym, żeby ruch został z nami na zawsze. Chciałbym powiedzieć do końca naszych dni i niech tak będzie, bo mm, jakby dla mnie głównym celem jest to, żeby skrócić okres niedołęstwa, a jak najdłużej cieszyć się tym, co mogę zrobić. Czy mogę nie, zastanowić się, czy ja będę wstawał bardzo powoli, czy mogę to zrobić dynamicznie, czy będę bał się tego, czy się przewrócę. Ale to jakby na późniejszym okresie.
Mhm.
A w tym wcześniejszym, no to chciałbym zainteresować, no właśnie, tutaj też to trzeba poobracać na języku i poczuć tego smak. Nie ruch dla celu, choćby najbardziej wzniosłego, jak poprawa stanu psychofizycznego. Okej, to fajnym jest, fajnym jest tematem na to, żeby coś zacząć. Dobra, boli mnie, coś muszę z tym zrobić. Okej, nie podoba mi się to, co widzę w lustrze, twoja sprawa, możesz coś zmienić. No tylko pytanie, że okej, coś osiągnąłem, to już machnę ręką, bo mnie to nie interesowało.
Hmm.
Interesowało mnie dojście do tamtego punktu. A ja bym chciał z tego do celu, chciałbym zmienić to na w celu, żeby ten ruch, mm, przez to, że mamy do niego dostęp cały czas, w tym momencie, bo to jest nasze ciało jako, jako środek lokomocji jakiejkolwiek, ym, chciałbym, żeby zostało z nami zaciekawienie.
Hmm.
Chciałbym stworzyć z tego jakby dziedzinę, o której można porozmawiać, spotykając się z kimś.
Mhm.
Nie o, o, o rzeczach, których właśnie możemy rozmawiać o sukcesach w pracy, możemy rozmawiać o tym, co nam nie wyszło, o tym, jak się miewa nasza rodzina, albo o tym na przykład, co też się często zdarza, ja teraz mam problem zdrowotny taki i taki. Okej, a może porozmawiajmy, słuchaj, jak mi świetnie wyszło ostatnio stanie na rękach. Ej, a wiesz co ja robiłem? Nie wiem, przeszedłem się na spacer i biegałem po murku. Albo wspiąłem się na jakieś drzewo. I co? I to, że możesz.
Po prostu.
I nie musisz się tego wstydzić i to jest, i to jest w porządku. I to przełoży się wprost na to, no jak się będziesz zużywał i starzał.
Dokładnie. Nie tracąc zajawy z procesu. Czyli, czyli dla mnie można by to nazwać w taki sposób, że możesz być team proces, team cel.
Hmm.
I po co wybierać, skoro możesz użyć słowa kierunek? Dla mnie to jest nadanie kierunku w ruchu trochę. Nie, żeby cieszyć się procesem i nadawać jemu kierunek tak naprawdę. Nie muszę tkwić tylko i wyłącznie w tym, że muszę coś osiągnąć. Nie muszę skakać z kwiatka na kwiatek i nie wiedzieć, co się dzieje. Mogę nadać sobie kierunek, gdzieś widzieć jakąś wizję, ale dalej cieszyć się drogą. Dla mnie to jest o tym. I myślę, że w tym to pomoże.
Może to wszystko poszło bardzo ideologicznie i, i, i światopoglądowo, że chcielibyśmy wprowadzić trochę naszego świata do, do, do istniejącej rzeczywistości. No ale właśnie o to chodzi, że mm, sylwetka się zbuduje, jeżeli będziesz postępował według jakichś określonych protokołów, rzeczy, które działają.
Mhm.
Będziesz się czuł lepiej, choćby nawet to, że dwadzieścia minut spaceru obniża ci poziom kortyzolu.
No tak. Słuchaj, nie da się nie, bo jakby ćwiczymy bądź ruszamy się tym ciałem, ale tym samym ciałem potem wychodzimy z tej siłowni i funkcjonujemy na co dzień. Więc dlatego tak ciężko, mimo że opieramy się tutaj na ruchu, takim, wiecie, jakby treningowo-ruchowym, po prostu naszą zaplanowaną jednostką, to nie da się tego wyizolować koniec końców od rzeczywistości. To, jak będziemy sobie planowali, jak chcemy się ruszać i trenować, będzie rzutowało na wszystkie pozostałe nasze aspekty życia, kropka. Pomimo tego, że jakby ograniczamy się tutaj na tą ramę naszą ruchową.
A naszym celem jest zostawienie każdego z zainteresowaniem i z ciekawością.
Tak jest.
I ostatnie pytanie. Dlaczego miałoby to zainteresować właśnie mnie?
Powiem krótko. Przyjdź i sprawdź. Po prostu. Mm, mówimy tutaj o czymś, co jest subiektywne, o czymś, czego trzeba doświadczyć. Staramy się Wam to przekazać najlepiej, jak potrafimy, werbalnie, aczkolwiek to jest wielki miks werbalności i dialogu niewerbalnego, e, po prostu dialogu w ruchu, więc tego trzeba doświadczyć.
Dla mnie to jest jeszcze pobudzenie ciekawości, bo z czym my chcemy kogokolwiek tutaj zostawić?
Wydaje się.
Z pytaniami zadanymi, zadanymi przez nas i z pytaniami pozostawionymi przez osoby, które się tutaj przewiną. Jeżeli nie będzie odpowiedzi na to pytanie, to i tak wspaniale, że ono się pojawiło, bo będzie gdzieś tam jako kropla drążąca skałę w twojej głowie.
Hmm.
Więc co spowoduje? No może spowoduje to, że się będzie zainteresowany. Na podstawie merytorycznej wiedzy i sprawdzonej, rzucania tematów, które ej, słuchajcie, zobaczyłem wspaniałe badanie i ono mówi o tym i o tym i o tym. Albo słuchajcie, wiecie, no, zweryfikowałem to na sobie, może nie jestem najlepszą próbą badawczą, ale no coś zadziałało. Dlaczego nie? Spróbujcie tego.
Plus ewentualny powrót i akceptacja do pojęcia nie wiem. Że tak jak mówisz, przyjdzie to pytanie i odpowiedź nie zawsze musi być oczywista. I to też jest okej. Jakby e, to jest super, żeby wrócić do tej ciekawości. To się wiąże z ciekawością, z zainteresowaniem, z tym, że jakby nie wiem, no szukam, drążę, zadaję sobie pytanie. Nie mam protokołu konkretnego, nie mam wytycznych. Czasami muszę e, sam sobie zadać, e, dać odpowiedź na pewne pytania. Nie zawsze przychodzą od razu.
O, bardzo fajnie, że to powiedziałeś, że nie zawsze przychodzą od razu, bo mm, na przestrzeni lat e, bycia w treningu i, i właśnie łącząc kropki wstecz, mogę powiedzieć jedno, że mm, tak jak przychodzi do mnie nowy trenujący e, i
Mhm.
To nie jest tak, że to jest obiecywanie gruszek na wierzbie, tylko jeżeli dojdziesz do pewnego poziomu sprawności, to dopiero wtedy zrozumiesz, ile ograniczeń zostało na ciebie nałożonych przez środowisko i przez ciebie samego.
Hmm.
Przez traumy jakiekolwiek, fizyczne czy psychiczne.
Przekonania.
Przekonania. I dopiero wtedy, kiedy dojdziesz do pewnego miejsca, nie wiem, zbudujesz właśnie tę siłę, która pozwoli by, być ci bardziej pewnym siebie, być pewnym siebie w ruchu, nie tylko i wyłącznie pod względem mentalnym, to wtedy no, dzieją się niesamowite rzeczy. To wtedy się zmienia światopogląd i wydajesz się dziwakiem, który tylko, tylko, tylko myśli o ruchu.
Tak.
No mi się ten ruch śni, więc ym, i nie uważam to za coś dziwnego, a w zasadzie ym, najbardziej smutne jest dla mnie to, że spotkając się z, ym, ze znajomymi czy przyjaciółmi, słyszę o problemie, a nie o tym, że jedynym problemem jest to, i spotkajmy się i w co my dzisiaj pogramy na przykład.
Mm, mm, tak.
Więc takich problemów Wam życzę. W ogóle życzę Wam tego, żebyście mogli wybierać swoje problemy. To by było wspaniałe.
O kurczę, no. Czyli trochę ewolucja tego, żeby ten ruch nas cieszył też.
No wszystko zaczyna się od głowy, tak?
Po prostu. Żeby, żeby to nas cieszyło, żeby to nie był obowiązek, tylko żeby pomimo wysiłku, żeby to nas cieszyło mimo wszystko. Myślę, że to trochę też o tym.
Chyba prawdziwą wartość w życiu mają rzeczy trudne, więc jeżeli tam, gdzie, tam, gdzie osadzimy ten trud, no to, no to, no to stamtąd będziemy korzystać.
Hmm.